Yo, siemanko, z tej strony Juras Raptor, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy znowu na naszej wyspie Isla Nublar. I tak, tworzymy dinozaury. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku stworzyliśmy trochę pierwszy nasz wybieg i to jest odnośnie takich pokrewieństw z triceratopsami i nie triceratopsami, ale przede wszystkim musimy połączyć naszą kolejkę z prądem. Inaczej ona nie może funkcjonować. I budujemy dróżkę do tego. Oczywiście na początku to będzie. I polecimy tak. I teraz tak. Aby dużo ludzi się zmieściło, to nam zostaje tylko jedno miejsce, aby podpiąć. To jak to nie ma dróżki? Jest dróżka. A, wiem. I my tutaj też stworzymy drogę dla śmiałków, co chcą iść tą kupę drogi. Ponieważ takie wybiegi chcę trochę tworzyć, bo pamiętacie, w ostatnim odcinku powiedziałem wam, że my będziemy chcieli stworzyć bitwę później dinozaurów, gdzie nam się będą biły dinozaury pomiędzy T-Rexem a innymi stworzeniami, ale oczywiście potrzebujemy do tego laba. I tego Hammonda. I water, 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 water. No, muszę trochę skasować wody. Już trochę zaszalałem. Niszcz wodę. Woda. I teraz nam nie przeszkadza, aby budować Hammonda. No. Weź. No, buduj się. I tu będziemy też stawiać atrakcje tego typu, aby widowisko, aby każdy mógł zobaczyć T-Rexa. I tu jak mi się też zmieści, chciałbym postawić taką dłuższą wieżę. O taką. Ale się nie zmieści, więc trochę kiko, ale dobra, niech będzie to, co jest teraz. Teraz podpinamy pod to dróżkę. Taką na razie tyci. A tu też taką na razie. Na razie będzie ona tyci dróżka.
I tak. Będziemy mogli chyba już tworzyć powoli nasze pierwsze dinozaury. No power? Co, elektrownia nam nie dostarcza prądu? I teraz możemy w sumie zrobić taki myk, że tutaj stworzymy kolejną elektrownię, ponieważ mało ludzi będzie chodziło po poboczu, więc będziemy mogli stworzyć dróżkę. No tak, ale upewnijmy się przede wszystkim, że to nie chodzi o to, że nie ma tutaj prądu. No, chyba o to chodzi, ale też warto zaopatrzyć się w nową elektrownię, ponieważ może prądu też nie wystarczać. No i to wina prądu. No bo trochę kolejka też zużywa prąd. Ale zaraz to zażegnamy ten problem. I my, jak wiecie, mamy już tutaj helikopter i to. Ale my skupmy się na naszej jednej fazie, aby jeszcze dorobić jednego No dobra, stwórzmy jeszcze dwa. No, będzie tu jakoś tako, ale zobaczmy, czy Triceratops może żyć do 18. No bo tutaj chcemy dać krewnych Triceratopsów. I mam... No i też mamy tutaj te nasutracopsy. Ale w sumie zobaczmy, ile mamy Wizyn 7 i to też 7, bo na razie tu atrakcji nie ma, choć ludzi trochę przybywa. Ale my mamy elektrownię i zacznijmy od gwoździu programu, czyli od zrobienia T-Rexa. Mamy go na 100%, idealny genom, więc robimy. Ale zapomnieliśmy dać ulepszenia. Przede wszystkim pamiętajcie, że na tym można wydawać tyle kupy hajsu, że się w głowie nie mieści. Więc tak. My na razie budujemy tu i też damy tutaj im jemu z tyłu kozy.
Mamy kuski i też jedzenie w pobliżu. Tak stało się, to tak niech się stanie i w sumie zobaczmy, jak wygląda Triceratops, bo wam nie pokazywałem. I tu jest na razie tak on wygląda z bliska i jest moim... I jeszcze jego ryk jest, więc moim zdaniem jest bardzo ładny i zaraz będziemy mogli zacząć budowę nowych dinozaurów. Ale też chciałem wam powiedzieć, że można tutaj zbudować kolejny wybieg. No, kolejny wybieg tu można zbudować, ale my zbudujemy tutaj co innego, ponieważ tu ma takie miejsce do T-Rexa. Żeby on mi się też zrobił, to kupę czasu minie, cały pewnie odcinek minie. No, z grubsza minął prawie cały odcinek. Ale my sobie trochę przedłużymy odcinek na 40-minutowy. Wiem, dobra. No, niech będzie 20-minutowy, ale pamiętajcie, dziś będzie odcinek taki środowy. Pamiętajcie, w środę był ostatni odcinek. Ten odcinek też się pojawi w środę, ale jeśli seria wam się nie przyjmie, bo to zapomniałam wam powiedzieć w poprzednim odcinku. Jeśli się seria wam nie przyjmie, to my możemy wyautować w ogóle Jurassic World Evolution, tak samo jak Padły Zakon, bo zbytnio to wam się aż tak to... Wiem, premierowy odcinek wam się przyjął, ale aż tak to nie. Ale... Czekaj, nie, czekaj! Nie no, zbliża się powoli koniec odcinka, ale jeszcze damy radę pociągnąć. Ale za to nam się przyda trochę futu, typu jak gift shop.
And always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
Ale też trzeba tutaj wstawić nowego powera. No i też trzeba dać tutaj food trucka. Aby było papu. Też trzeba dać jakieś gry.
I oczywiście toaleta. Tak, toaleta też, ponieważ wprowadzono i jest na samym dole toilecik. Więc wprowadzimy. I na razie tu pieniążków nie chce mi się zbytnio zarabiać. Ale tam trzeba poczekać na pana Tyranozaura. Oczywiście kuski już sobie latają. A my będziemy budować kolejne rzeczy, jak... O, ścieżki brakuje pewnie przy food trucku. No, brakuje. To taki tydzień.
Ladies and gentlemen, raise your hands forward to our new
No, i mamy tutaj też trochę fanu. Oczywiście kibelek przedłużymy, ale to jest stratne.
Toilet facility has been added for your comfort and convenience.
Mamy na pełno, dobra, pełno, pełno, więc my tak. Krótko mówiąc, widzę, że ludzie nie chcą korzystać z pociągu. A w sumie zobaczmy. A dopiero co wystartował. I w sumie wpadłem na pomysł, żeby dobudować mu drogę powrotną. Aby było ciekawie. No. Możecie pisać w komentarzach, czy to trochę nie jest przesada. Czekajcie. No, budujemy drogę powrotną. No i mamy. Będzie tak krążyła. Trochę to krzywo jest, wiem. A, to nie nasz T-Rex. W laboratorium. No, urodzi w końcu. Mamy T-Rexa pod koniec odcinka. I patrzcie, potężny T-Rex. I ryk.
Normalnie jak w zegarku. Ale pytanie, czy jego klatka mu się spodoba. Jest! W normie. Przede wszystkim T-Rex potrzebuje glas, czyli wiecie, trawy w dużej ilości i mamy kuskę. I ludzie powinni tu przychodzić. Mamy jednego człowieczka. Ale czy on widzi T-Rexa? No, teoretycznie widzi, tylko nie może zauważyć, co się dzieje tam za tą górką. Za to też kolejka powoduje to, że można widzieć. Ale ona powraca. Ale ona wraca. Powinny być zaraz dwie kolejki, ale też zaraz zrobimy to, że to przekierujemy tu, bo też będziemy to robić, ale to w następnym odcinku trzeba się cieszyć tym, że nam się udało wykluć T-Rexa i mu się tu wszystko podoba. I teraz można zacząć robić raptory. Nie te Velociraptory. To tam po angielsku to jest po angielsku, ale w skrócie to mówią się na to raptor, a tak w skrócie, a po polsku, no tak normalnie to się mówi Velociraptor. No tak, całkowicie, ale tego nikt nie używa, więc tak średnio. Ale tak, my już możemy tutaj działać troszkę. Jeszcze trochę nam odcinka zostało i możemy działać z tym, że niszczymy wszystkie drzewa tu, ponieważ tu powstanie kolejna klata. Tu powstanie, jak wam mówiłem, kolejna klatka dla mięsożerców. Tu. Tu powstaje nowa klatka. Nowe, takie jakby klatka, to można tak czysto teoretycznie powiedzieć, ale to będzie takie miejsce dla Indominusa Rexa. Trochę się to rozkręca, wiem, wiem. Ale tu będzie miejsce dla Indominusa Rexa. Powiecie, dlaczego Indominus Rex? Mogę przecież tutaj dać na przykład roślinożerców, aby to było umiarze. Ale jak mamy zrobić w 10 odcinków mniej więcej bitwy dinozaurów na Isla Nublar, a później jakieś takie poboczne bitwy, no to trzeba jakoś dać im miejsca popisu, więc tutaj też trzeba trochę gości mieć i żeby to trochę się działo, bo może im nawet nie powiemy, że wypuścimy ich po prostu na goły wybieg, że one ups, wcisnęło się i one będą latały. Może też tak być. Ale my budujemy dosyć szeroką klatę.
Bo to będzie łamane na Indominus Rex, a takie roślinożerne dinozaury typu Diplodocusy, Diplozaury, czy no wiecie. I to będzie dzielona ta klatka. I niszczymy to, co nam nie pasuje. No i będziemy powoli już kończyć odcinek, ponieważ wybudowaliśmy dwie klatki. Wybieg dla Tyranozaura był już w poprzednim odcinku, ale zaraz nam się będzie tworzył. A nasz T-Rex się miewa bardzo dobrze. Pamiętajcie przy okazji, aby zasubskrybować kanał, zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję na naszym kanale, ponieważ mogą was ominąć ciekawe filmy oraz drzemki T-Rexa. Możecie nawet nadać mu imię w komentarzach i zobaczyć, czy przetrwa bitwę dinozaurów, które będą w 10. odcinku naszej grze Isla Nublar. Więc to było dzisiaj na tyle, więc już się będziemy żegnać i w kolejnym odcinku wypuścimy Velociraptory. Więc pa. Hej!
I don't know what you want.